W tym miejscu znajdował się kolejny obóz koncentracyjny. Pozostałości są tutaj bardzo widoczne. Jest to miejscowość Krzaczyna, gdzie znajdował się pierwszy niemiecki zakład, gdzie pracowano nad oczyszczaniem uranu. Więźniowie, którzy opisywali te miejsca, opisują do dzisiaj, przyjeżdżając tu do obozu, zobaczcie, jaki mieli widok. Dlaczego śmiem twierdzić, że jest to w prawidłowym miejscu? Po pierwsze, obóz koncentracyjny o tej nazwie praktycznie nie istnieje w żadnych, w żadnych wspomnieniach, w żadnej biografii, bibliografii. Nie ma praktycznie ani jednej książki na ten temat. Śnieżka jest takim tutaj głównym odnośnikiem do lokalizacji tego obozu. Znalazłem między innymi w Gross-Rosen w archiwum opisy jeńców, którzy opisywali właśnie Śnieżkę, że rano stojąc na placu apelowym yy, widzieli Śnieżkę, mając tyłem do gór, po lewej stronie mieli właśnie Śnieżkę. Obóz został przebudowany, przemianowany. To miejsce, w które się znajdujemy, zostało wybudowane przez już Polaków w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, jak przejęli po Rosjanach teren obozu. W zasadzie budynki i zabudowania, które tutaj się znajdują, nie uległy żadnym przemianom ani zmianom. Tak jak Niemcy zostawili to w czterdziestym piątym roku, tak praktycznie do tej pory to jest. Jest to wszystko w rękach prywatnych, znajdują tu się prywatne firmy. Tylko wszyscy o tym tu opowiadają, wszyscy o tym wiedzą. To jest dokładnie historia taka jak w Riese. Są podziemia, jest obóz, jest jakaś historia. No oczywiście to wszyscy żyją złotem, które Niemcy schowali pod ziemią. Prawdopodobnie według zapisków, do których udało mi się dotrzeć w Jeleniej Górze, tu nie chodzi o złoto, tylko jakieś półtorej, dwie tony yy, tak zwanej miedzi przemysłowej czystej dziewięćdziesięcioczteroprocentowej, ale to już jest mniejsza o to. Tylko sam fakt, tu nie ma ani jednej tabliczki pamiątkowej, że to był obóz. W tym obozie znajdowało się około dwóch i pół tysiąca jeńców. Jedyne zapiski, które są, yy, opisuje to pewien Niemiec o nazwisku Weiss. Historię tego zakładu, opisuje warunki, w jakich tu żyli i pracowali Żydzi. Przede wszystkim on tutaj na siłę roboczą stawia Żydów, jednak nie do końca jest to prawdą, gdyż siłą taką główną roboczą w tym obozie byli Polacy już od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Idziemy, słuchajcie, do miejsca, które być może najbardziej jest tu związane właśnie z tą tematyką, która nas najbardziej interesuje. Naj-, to właśnie najważniejszy taki element, czyli podziemia. Tu według relacji świadków, nawet Rosjan, którzy to opisywali, Pod tym kominem znajdują się trzy poziomy, to jest fakt. Jest tam podobna potężna hala, w której trzymano węgiel. Z tej hali schodzi się do jeszcze do następnego pomieszczenia, tylko niestety nie można tam wejść z racji tego, że ktoś jest właścicielem obiektu. Oryginalne napisy w języku niemieckim w głównych halach, oryginalne oświetlenie, płytki, kafelki. Wewnątrz, w podziemiach, tutaj znajduje się w zasadzie pod nami szatnia. Jeżeli się uda, to dzisiaj do tej szatni wejdziemy i zobaczycie, jak to wygląda wszystko w oryginale. I co jest najciekawsze, wirówka. Opowiadają, że jest najniższy poziom zalany wodą i znajdowała się tam wirówka. Czym jest ta słynna wirówka? Ano jest to urządzenie, w którym oczyszczano rudę uranu. Pozyskiwano czysty uran, który później, znaczy rudę uranu, który później stąd z Krzaczyny był wywożony właśnie w ołowianych pojemnikach gdzieś w kierunku na Wałbrzych. I być może, że to mogą być to Ludwikowice Kłodzkie, ewentualnie może być to Głuszyca. Także tutaj mamy kolejny element tej naszej układanki. To jest właśnie wejście do tej, do tego składu węgla podziemnego. Tu było drugie. Jest jeszcze możliwość dostania się od tej strony. Tylko już przebudowy świadczą o tym, że hale zostały przebudowane, ale dzisiaj postaramy się wejść do środka. Tak wygląda teren obozu koncentracyjnego Krzaczyna. Tu znajdował się główny wjazd od tej strony. Mówię, za komunistów został przebudowany ten budyneczek, który widzicie, tam znajdowała się wartownia i komendantura wpuszczająca ludzi do obozu, a słupki, które dookoła są całego tego zakładu, teraz jak to się nazywa, są identycznymi słupkami, oryginalne ogrodzenie jeszcze z okresu drugiej wojny światowej, identyczne, takie jak w Riese.